Duszno w tramwaju bądź ciepło, można te okienka uchylić boczne któreś, jakby Państwu nie przeszkadzało. Co? Uchylimy?
Wie weit ist das hier
O, ścisnąć i na dół i do jakiegoś tam momentu. Nie, nie, niżej to otwory. O.
Ten nasz park kiedyś to był cmentarz, to robi mój park Friedhof.
Wo ist denn hier der Hafen jetzt von der Ecke? Der Hafen da unten.
Da haben wir so runter. Moje baterie wystarczyły, też muszę sobie jeszcze zmienić.
No i dobra. To może ja tak mówię, może by pan, jak tu na Piastów będziemy, pan by wysiadł, zanim ja objadę przez Jagiellońską Plac Gałczyńskiego, to na spokojnie pan może zdąży obejść, bo kurde, boję się, że jak tak staniemy, a dojedzie z tyłu tramwaj, to co ja zrobię wtedy, jak pan jeszcze nie wróci, ja bym pana zostawił, to by...
To pojedzie na Pomorzanach, jak pan stanie, ja przyjadę następnym tramwajem na Pomorzanach.
Dobra, to tak zrobimy. Jakby, no to jeszcze, jakby tak wyszło, że coś dojedzie, no i wtedy na Pomorzanach załatwione.
Kaiser Wilhelm Platz. Kaiser Wilhelm Allee.
Czemu tak? Może posuń troszkę, albo inaczej.
Numer Der Bus.
O, no niestety nie teraz. Chodź, biegnie całość.
Aleja Piastów.
Możesz przytrzymać troszeczkę i dopiero pojedziemy do domu.
Tutaj to zabudowana 1873-1914.
No ale my nie mamy samochodu tutaj.
To
Nie wytrzymasz, co?
w jednym stylu, w jednym czasie zbudowane.
Troszkę jeszcze podciągnę. Zależy.
Jugendstil. Jugendstil, alles gleichzeitig gebaut.
Siadaj sobie, to będę ci lepiej.
Ehemalige Bahnhofplatz, Stadtrecht.
To co? Oj, czemu? To może u mnie na kolankach usiądziesz, co?
Aleja Piastów.
Co ty na to? To ci nie będą drętwiały, chodź. Ale to... Tak? Dobra, to usiądziesz mi na kolankach.
Teraz zjedziemy na prawo w Jagiellońską ulicę. Też ten sam czas zabudowy, 1873-914.
Ja tam naprawdę na Pomorzanach tam może trochę postać. Czy na dworcu.
Przykrzaje się gdzieś.
A jak nie pan dworzec, to ja jadę w koło tam pojadę.
Jak, tak mówię, jak mnie coś przepędzi, to pojadę, a jak się da, to poczekamy.
Dobra. A jak nie, to najpóźniej na dworcu się spotkamy, bo ja muszę baterię wymienić.
No.
Się okazuje, że wie pan.
Nie ma problemu.
Jetzt mal
To znaczy pan jak wysiądzie, to czekać, czy...
Może nie czekać, wie.
Dobra, na Pomorzanach będę patrzył, czy coś jak przyjedzie, o, to może lepiej tak. Na Pomorzanach będę tak opóźniał i będę patrzył, czy jedzie jak...
Bo tam są dwa tory czy trzy tory.
Trzy tory są, my tam szóstką, ale ja tam zawsze mogę w kółko objeżdżać na Pomorzanach. Dobra, na Pomorzanach.
No jedziemy.
A jak już na Pomorzanach będę widział, że nie tego, to pojadę i się spotkamy na dworcu.
No i co?
Bo jak tramwaj ruszy,
No przyjedziemy na Chrobrego, ale to nie? To co?
Tak, a dzisiaj długo jeździmy, to...
No co, musimy zrezygnować, co? Co? Jak wysiądziemy, to tramwaj dalej pojedziemy, będziemy musieli jechać po samochód tym, tym innym i jechać normalnie, będziemy zapłacić pieniądze.
Der Fahrgast war gebaut
Dieser hier.
Ja. Aber
Welche Farbe hier?
Wiesz?
Bierfarbe? Bierfarbe?
das ist schon neue Farbe.
Ja, aus wie Bierfarbe.
Nie tylko, ale my jeszcze będziemy musieli tu
Bierfarbe,
Ja.
dojechać po auto nasze.
Pan ruszy, to być może się
Straßenbahn gebaut in Bremen.
Wiesz?
Da war ein Werk in Bremen.
No to może poczekać jeszcze trochę, co?
Viele gebaut. Ja.
Przynajmniej będziemy wiedzieli.
Ein Stein Garage auch.
Ja?
Hansa-Waggon.
Dobra.
Hansa-Waggon. Hansa-Waggon. Hansa-Waggon.